Rozumiem, że są Państwo gotowi. No to dobry wieczór, witamy serdecznie na konferencji prasowej, pomeczowej konferencji prasowej. Są z nami szkoleniowcy obu zespołów, trener gości pan Mariusz Pawlak, trener gospodarzy Zbigniew Kaczmarek. Tradycyjnie prosimy o opinię, pomeczowe opinie, trener gości. Panie trenerze.
Dobry wieczór. No na pewno dzisiejsze spotkanie to był z takich meczy, ja mówiłem swoim zawodnikom, że no nie powinniśmy tutaj na pewno przegrać. Powinniśmy tak zagrać konsekwentnie jak w ostatnim spotkaniu. Niestety na ostatniej konferencji chwaliłem niektórych zawodników właśnie za postawę, za ambicje, za taką determinację dzisiaj. Niestety tego zbrakło. Pierwsza połowa myślę, że dobra w naszym wykonaniu. Bramka po stałym fragmencie, dawno nie strzeliliśmy. Wydawało się, że ten mecz jest gdzieś tutaj równy, pod kontrolą, że jesteśmy w stanie coś zrobić więcej w drugiej połowie, ale niestety stanęliśmy w takim momencie 10 minut, kiedy Wigry stworzyły sobie dwie albo trzy sytuacje i powinni wcześniej strzelić drugą bramkę. Bramka, no wiadomo, no, troszeczkę taka dziwna, bo nawet chyba wbiegłem na boisko, faul ewidentny na moim zawodniku. Nie wiem, czy to stanęli, czy nie stanęli, to sobie zobaczę, natomiast no, reakcja była taka, że robimy akcję, zawodnik dostaje w tempo, bardzo dobrze wychodzi, pociągnięty za koszulkę, sprowadzony do parteru, no ale właśnie mądrość zespołu, że taką okazję wykorzysta, kiedy my jesteśmy niestety w grze ofensywnej, nasza reakcja na zorganizowanie się, a z drugiej strony gapiostwo w środku obrony, bo dzisiaj dwa można powiedzieć prezenty. My takich sytuacji prostych do strzelenia bramki nie mieliśmy, co sobie stworzyły Wigry. Przegraliśmy. Nie chcę jeszcze bardziej mówić o naszej grze, bo za tydzień mamy, może niektórzy powiedzą, najważniejszy mecz sezonu, derby z Bytovią. Ale oczywiście to nie jest tak, że dzisiejszy mecz odbył, przegraliśmy i się nic nie stało. Ja uważam, że się stało. Przekazałem to już na gorąco swoim zawodnikom. Zobaczymy, co będzie dalej. Nie chcę tutaj pochopnie ani wymieniać nazwisk, ani tego, że Momenty mamy naprawdę dobre, a momenty takie, że po prostu nie poznaję, że na tym poziomie naprawdę no, trzeba być skoncentrowanym i grać prosto, prosto to, co momentami zrobiły właśnie Wigry, momentami, mówię, może nie pięknie, ale bardzo sprawnie przychodzili do ataku i stworzyli sobie te sytuacje. Gratuluję Zbyszkowi oczywiście, bo wiemy, że każdemu są punkty potrzebne. My już dziś byliśmy dosyć wysoko po takich meczach. Powoli, powoli znowu staczamy się na dół i czas się podnieść. Dziękuję.
Serdecznie dziękujemy, panie trenerze. Chwila dla Państwa, aby przestawić mikrofony. No i prosimy trenera gospodarzy, pan Zbigniew Kaczmarek.
Dziękuję, Mariusz.
Myślę, że
W przekroju całego spotkania zasłużyliśmy chyba na zwycięstwo w tym spotkaniu. Muszę powiedzieć tak, tak jak Mariusz powiedział, że Chojniczanka grała bardzo dobrze w pierwszej połowie. My graliśmy bardzo słabo, powiedziałbym. Dawno no nie poznawałem zespołu, można powiedzieć. Nie potrafiliśmy wykonać trzech, czterech podań. Jedną akcję, którą zrobiliśmy, to była bramkowa. A tak to praktycznie męczyliśmy się bardzo. No ale w szatni powiedzieliśmy sobie troszeczkę i myślę, że zespół w drugiej połowie dobrze zareagował. Byliśmy chyba zespołem dominującym przez większość drugiej połowy. Stworzyliśmy sobie sytuację i myślę, że zasłużenie wygraliśmy. Tak? Ale muszę powiedzieć, że to było bardzo trudne spotkanie. Przestrzegałem chłopaków przed takim spotkaniem, przed grą Chojniczanki, która naprawdę jest to bardzo solidny zespół, który no, sprawił, że do końca drżeliśmy o wynik. Myślę, że tutaj z powodu właśnie nierozsądnego zachowania naszego zawodnika Radzio, który był faulowany i nie powinien tak zareagować, bo w tym momencie osłabił zespół, no i do końca było bardzo niebezpiecznie. Mogliśmy stracić punkty, ale na szczęście dowieźliśmy do końca. Ale straciliśmy zawodnika, przypuszczam, że do końca rundy, także cieszymy się z 3 punktów, no ale z tej sytuacji całej kadrowej no nie do końca, także tak bym to widział, dziękuję.
Dziękujemy, panie trenerze.
Myślę tak, że w drugiej połowie już było lepiej, zdecydowanie i to do przerwy graliśmy,
Ale fatalnie to wyglądało. Trzecie podanie właśnie.
no nie wiem, czy trzecie, czy czwarte, wie pan, no trudno mi powiedzieć. W każdym razie uważam, że w drugiej połowie zagraliśmy znacznie lepiej. Myślę, że ta dokonana zmiana, Tarnowski wszedł i myślę troszeczkę uspokoił jakby w środkowej strefie. Potrafiliśmy właśnie tych trochę wymienić podań i przez to no, dochodziło do jakichś dośrodkowań, do jakiegoś zagrożenia tam pod bramką Chojniczanki, ale do przerwy to była totalna katastrofa, tak bym to nazwał, bo Po prostu nie poznawałem zespołu. Oni strasznie nerwowo jakoś podeszli do tego spotkania. No my mamy do końca 3 mecze na wyjeździe, więc o punkty będzie bardzo trudno i jakbyśmy dzisiaj nie zainkasowali 3 punktów, no to moglibyśmy wylądować w strefie spadkowej na ten okres zimowy i to nie byłoby dla nas no, korzystne. A tak mamy szansę na to, żeby jeszcze zdobyć kilka punktów i tą zimę mieć w miarę spokojną, tak?
No to dziękujemy serdecznie, dziękujemy panu.
Dziękuję. Mariusz.
Dziękujemy. Dzięki.
No.